W dzisiejszym materiale wracam do mojej ulubionej tematyki, czyli inwestycji miejskich. Niestety nie wszystkie idą zgodnie z planem i są opóźnienia. Jeśli chcecie się dowiedzieć więcej, oglądajcie. W ubiegłym roku, dokładnie dwudziestego sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, została podpisana umowa dotycząca modernizacji parkingu przy targowisku przy ulicy Gnieźnieńskiej. W formule zaprojektuj i wybuduj, czyli najpierw wykonanie projektu po stronie wykonawcy było, a następnie roboty budowlane. I tak zgodnie z umową, która została podpisana, wykonanie dokumentacji projektowej przewidziano w ciągu dziewięciu miesięcy od podpisania umowy, następnie cztery miesiące przewidziano jako termin wykonania prac robót budowlanych. Niestety dzisiaj po blisko trzynastu miesiącach możemy zobaczyć, jak wygląda ten parking. Robót budowlanych żadnych tam nie ma, nie są prowadzone żadne prace. Prawdopodobnie na ukończeniu jest dokumentacja projektowa lub została ona ukończona. Niestety efekt finalny, czyli zakończenie po trzynastu miesiącach zgodnie z umową tego zadania, prawdopodobnie nie będzie możliwe. Oczywiście należy zaznaczyć, że ta inwestycja jest dofinansowana ze środków zewnętrznych, dokładnie z Rządowego Funduszu Polski Ład, Program Inwestycji Strategicznych i istnieje ryzyko, że jeśli nie będzie aneksowana umowa dotycząca dofinansowania, to jako miasto możemy stracić dofinansowanie na tą inwestycję, jeśli nie zostanie ona wykonana w określonym terminie. Drugą inwestycją, o którą pytają mieszkańcy, jest przebudowa ulicy Grunwaldzkiej. Jak dobrze wiemy, pod koniec czerwca została podpisana umowa na realizację tego zadania. Firmą wykonującą to zadanie jest M K Kowalski Spółka z o o. Jednak do dnia dzisiejszego nie rozpoczęły się prace na terenie budowy. Jak dobrze wiemy również, to zadanie dofinansowane jest ze środków zewnętrznych z Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg w wysokości blisko sześciu milionów złotych. Natomiast wartość całej inwestycji to siedem przecinek trzy miliona złotych. Niepokojący jest fakt, że od blisko trzech miesięcy na terenie budowy nic się nie dzieje. Oczywiście termin wykonania tego zadania jest dłuższy, to jedenaście miesięcy od dnia podpisania umowy, jak szybko możemy policzyć, to maj przyszłego roku. Natomiast należy zauważyć, że najlepszy okres, jeśli chodzi o prowadzenie prac budowlanych, właśnie powoli się kończy. Za chwilę będzie jesień, będzie zima, to są miesiące, w których raczej trudno prowadzić prace budowlane, warunki atmosferyczne mają bardzo tutaj istotny wpływ. No i chciałbym już zaapelować do Urzędu Miejskiego, aby mobilizowali wykonawcę do szybkiego rozpoczęcia prac, dlatego że jeśli nie zostaną one, nie ruszą one w tej chwili, to istnieje właśnie ryzyko, że główne, główne prace będą to prowadzone zimą, gdzie oczywiście jakość tych prac może, może być gorsza z uwagi na warunki atmosferyczne. Podsumowując, tak jak w przypadku przebudowy parkingu przy ulicy Gnieźnieńskiej, tak samo w tym przypadku Ważną kwestią jest dofinansowanie zewnętrzne i umowy, które wiążą miasto, jeśli chodzi o środki zewnętrzne i rozliczenie tych inwestycji. Dlatego mam nadzieję, że oba zadania zostaną jak najszybciej zrealizowane i będziemy jako miasto mogli rozliczyć się z dofinansowań. Na zakończenie, jak zawsze, zachęcam do zostawienia łapki w górze, subskrybowania mojego kanału i aktywnego komentowania.